Dziurawy kocioł.
Ja zamówiłam eliksir miłości. Kalinka zamówiła suflet ministra, taki deser. Dobra, piję. Cześć!
Cześć!
Cześć, witajcie w świecie Matyldy. W tym odcinku jesteśmy w Krakowie i wybieramy się do dziurawego kotła, gdzie zobaczymy różne dania i jedzenie z Harrym Potterem. Teraz, jak widzicie, jesteśmy na jarmarku świątecznym. Jest więcej rzeczy niż w Warszawie, ale zobaczcie.
Oczywiście kolorowe skarpety, jak wszędzie. Ja myślę, że tu wszędzie jest bardzo podobny asortyment.
Ale w ogóle jak tutaj tak pachnie.
A tu mamy aniołki, te serduszka też są piękne.
Są kolczyki.
A cóż to mamy? Aha, takie kolczyki.
Zobaczcie, Nutella.
<laughs> No. Proszę? A tu są książki, tak?
Tam jest krainy i filmy.
Ale fajnie to wygląda, rzeczywiście.
Pszczółki Mai. Mama, zobaczcie, tutaj pszczółki Mai.
Pokaż. Tak, pszczółka Maja.
A tu jest...
Tak, to prawda.
Ja właśnie szukam, czy jest Harry Potter, bo jakby był, to może by...
Jakbyś był, to byś sobie wybrała kolczyki. Z Harrym Potterem.
Ale chyba nie ma.
Ale te mi się też podobają. Nutella mi się podoba, zobaczcie.
Patrzcie, jest nawet z minionków.
O, te są śliczne, zobaczcie, jakie ładne. Jakie śliczne bombeczki, piłki. I co tu mamy jeszcze?
O, jeszcze są nawet bałwanki.
No.
Zobaczcie.
Aha. Bałwanki z Elzy. Wszystko ręcznie robione, widzicie? On to i Shrek jest, ale super.
Szukamy dzisiaj wszędzie śladów Harry'ego Pottera w święta i tutaj też mamy bombki ręcznie robione. No i między innymi jest Harry Potter. Jest oczywiście smok wawelski i Shrek.
I są ogórki nawet, zobacz.
A co są? Ogórki? Pokaż. No rzeczywiście są ogórki. I żaba.
Są mi się? No są.
No pokaż. Tak zapakowany, żeby nam się nie rozbiły.
Rozbiły? To jest piesek i misiu.
Super, idziemy dalej. Słuchajcie, już powoli zbliżamy się do tego naszego dziurawego kociołka.
No.
Zrobiliśmy trochę zakupów
Na święta.
na święta, na jarmarku świątecznym. Ja gdzieś chyba zgubiłam... O nie, nie, myślałam, że zgubiłam rękawice. Ciekawa jestem, jak wy się przygotowujecie, co robicie na święta.
No my już kupiliśmy w sumie bombki. Teraz ja kupiłam takiego niedźwiadka, Kalinka kupiła pieska na święta, więc już się trochę przygotujemy i za niedługo też będziemy w sumie kupować prezenty na święta, więc bardzo fajnie i mam nadzieję, że wy też. I w sumie postaram się z tego zrobić taki haul, co kupiliśmy.
Kolejny vlogmas, prawda?
I tak, no.
Jesteśmy trochę zawiedzione, że Kraków tak naprawdę nie jest tak pięknie oświetlony, jak myśleliśmy, jak był we wcześniejszych latach.
Ale też może być.
Niedawno byliśmy w Warszawie.
Jesteśmy teraz na Zamku Królewskim i rzeczywiście tutaj czuć święta. Zobaczcie, jak tutaj jest ładnie. Ile jest światełek, są oświetlenia teraz na zamku, więc jest naprawdę ślicznie.
On the first day of Christmas, my true love gave to me a partridge in a pear tree. On the second.
Doszliśmy, słuchajcie. Tutaj jest dziurawy kocioł. Magiczny sklepik. Wchodźcie, dziewczyny. Wchodzimy, żeby się troszkę zagrzać.
Hejka kochani, kupiliśmy już sobie, zamówiliśmy tak. Ja zamówiłam eliksir miłości, Kala zamówiła...
A ja gorącą czekoladę z piankami i jakiś tam deser.
Ja jeszcze kupiłam, Kalinka zamówiła suflet ministra, taki deser, a ja zamówiłam deser, a deser astrologów, więc bardzo fajnie.
No i jeszcze tą gorącą suflet tego. No i jeszcze tę gorącą czekoladę z piankami.
Zobaczcie, jakie jest ładne w ogóle.
Tak, są eliksiry różne.
Więc pozdrawiamy i nagramy wam, jak dostaniemy jedzenie. Dobra, piję. Ale przepyszne.
Kalusia, a ty co masz?
Suflet ministra.
Suflet ministra, tak? Tu mamy gorącą czekoladę. Tata ma co? Tata też ma jakieś takie pyszne ciasto. A ja mam to piwo. No i jak było?
Było bardzo fajnie, było dużo różnych smacznych i fajnych rzeczy. W sumie mi się bardzo podobało i fajne były te eliksiry, które tak wybuchały tym takim suchym ogniem, to było suchym lodem właśnie.
Suchym lodem. <laughs> Dobra, idziemy teraz. Trochę zaczęło niestety padać, jak widzicie.
No.
Ale idziemy jeszcze się przejść na rynek.
My już będziemy wracać do domu. Mamy jeszcze tydzień świąt, więc na pewno jeszcze jakieś vlogmasy będą. Jak wam się podobają takie vlogmasy, to oczywiście zasubskrybujcie kanał Świat Matyldy. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa! Dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał Świat Matyldy. Pa, pa!
Pa!